Elon wszystkim. Dzisiaj szybkie wideo przypominające o tym, aby odebrać sobie kolejną część Dogechaina D C, czyli naszego airdropu. Zobaczcie, zostało tutaj cztery dni, piętnaście godzin do końca. Ja już odbieram piątą część tego airdropu. Oni tutaj zmienili i ma być sześć części, miało być dwanaście, ale zostaje tutaj właśnie sześć części, sześć miesięcy, czyli mamy już piąty miesiąc. Zanim zaczniemy, podzielę się jeszcze z Wami informacją o bardzo fajnym wydarzeniu. Pamiętacie, byliśmy w Berlinie, teraz macie okazję zjawić się w Warszawie. Wydarzenie odbędzie się w maju dwudziestego czwartego do dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Już w tej chwili można bukować sobie bilety. Oczywiście zasada jest dokładnie ta sama, jak to było wcześniej, czyli co jakiś okres cena biletu rośnie. I tak jak widzicie, znowu tutaj będzie podwyżka cen od pierwszego marca i cena po prostu wzrasta. Żeby kupić taki bilet, wystarczy przejść tutaj na stronę, kliknąć Book Ticket. Oczywiście link strony znajdziecie też na blogu, jak i w opisie tego filmu. No i zobaczcie, tutaj macie ceny tych biletów. Bilety są różne. Akurat jeżeli chcesz tylko tam wbić, zobaczyć, pokręcić się, no to możesz sobie zakupić taki bilet za czterdzieści siedem dolarów. Jest to powiedzmy cena dobrego seansu w kinie, aczkolwiek tutaj wydaje mi się, że masz więcej możliwości na takim wydarzeniu, ponieważ możesz spotkać ciekawych ludzi. My też z ekipą Hajsoholików będziemy na tym wydarzeniu. Dodatkowo, jako ekipa H S H mamy dla Was kod rabatowy, który zmniejszy tą cenę i zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Wybierasz oczywiście bilet, który Cię interesuje. Warto w ogóle jest rozważyć między tym generalem a inwestorem, bo zobaczcie, co tutaj więcej dostajecie, jeżeli chodzi właśnie o tego inwestora. Aczkolwiek sprawdzimy, jak to działa na bilecie General. Klikamy Book Ticket, przechodzimy dalej na stronie, zjeżdżamy tutaj na sam dół, pojawi nam się cena w złotówkach, możecie sobie tą cenę oczywiście przełączyć między dolarami i euro. Tutaj jest taki przycisk. Mamy dwieście dwa kropka jeden złotego, czyli dwieście dwa złote dziesięć groszy. Wpisujemy tutaj kod hajsoholicy Hajsoholicy, dajemy Activate. I po aktywacji takiego kodu cena zostaje obniżona do sto osiemdziesiąt jeden złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Nieważne jest, w jaki sposób wpiszecie ten kod. Możecie go wpisać od dużej litery, możecie wpisać go drukowanymi literami, zaraz jeszcze Wam to pokażę i on po prostu zostanie naliczony. Teraz wpiszemy drukowanymi literami. Kod mamy drukowanymi, dajemy Activate, no i pojawi się zniżka ceny. Także wszystko działa tak, jak powinno. Jeżeli chodzi o płatność, no to zobaczcie, możecie oczywiście zapłacić przelewem poprzez przelewy dwadzieścia cztery, możecie zapłacić w kryptowalutach poprzez bramkę Coinbase, no i jest jeszcze PayPal. Ogólnie fajna akcja z tym Coinbase'em, ponieważ Coinbase oferuje płatności przez kryptowaluty i to jest taka bramka płatnicza. Wpłacacie na przykład Litecoiny i dostajecie już bilet na waszego maila. Dajcie znać w komentarzach, kto z Was wybiera się na ten event, na te spotkanie. No i widzimy się w Warszawie. Do odebrania klikamy Claim, odbieramy nasz airdrop, płacimy oczywiście w W D O G-ach, bo W D O G na tej platformie są po prostu wykorzystywane do fee. No i jeszcze później można tutaj robić kolejne rzeczy. Pojawiła się nowa zakładka post, to już też widzieliście w ostatnich odcinkach i ostatnio jak tutaj robiliśmy pewne rzeczy. Można sobie delegować te tokeny. Ja tu oczywiście coś naklikałem, ale z reguły nie kombinuję, tylko po prostu trzymam sobie te tokeny na dłużej. Coś mi tutaj internet zlagował. Czekajcie chwilę. Zobaczymy, czy to się tutaj pojawi. O, teraz już jest. Zobaczcie, ja tutaj mam zablokowane te tokeny D C na różne okresy czasu. I tak to wygląda z mojej perspektywy. Jeżeli jeszcze tu damy Delegate, tutaj te tokeny V D C można delegować. Zobaczcie, jest A P R na poziomie pięćdziesiąt procent. Można oczywiście wybrać sobie walidatora, kliknąć, no i wrzucić sobie tutaj te tokeny. Mi tu coś się nakopało. Zobaczcie, mam do odebrania sto czterdzieści sztuk D C. Też to od razu odbiorę, żeby to tutaj nie leżało. Aczkolwiek zobaczcie, też trzeba zwracać uwagę na fee, bo ja nawet nie wiem, ile tu teraz w tym momencie wyjdzie mnie ten dog. A tutaj otrzymam dwadzieścia sześć centów, więc może lepszym rozwiązaniem jest nie odbierać od razu tych nagród, tylko po prostu czekać i sobie to trzymać To już tam decyzja należy do Was. D C odebrane. Ja tu mam tych walidatorów chyba kilka. Zaraz zobaczymy jeszcze kolejnego walidatora, czy tu coś mam do odebrania. Dokładnie, tutaj mam też sto czterdzieści jeden sztuk do odebrania. Więc ja mam udostępnione te moje tokeny u czterech różnych walidatorów. Nie będę tego odbierać, niech sobie to po prostu tutaj leży. Zobaczcie, tutaj jeszcze można dać stake only, czyli to, że ja mam zastejkowane, wydelegowane mam cztery razy, czy tam zobaczcie nawet raz po trzynaście tysięcy tych V D C. Tak by to tutaj wyglądało. My D C Rewards też tutaj można podejrzeć. Zobaczcie, no tu tego nie widać, jak dacie sobie stake only, to widać, ile macie do odebrania. Niech to sobie tam leży, jak się nazbiera tego więcej, ja to będę odbierać. Także pamiętajcie o tym airdropie, żeby to odebrać, bo jeśli wam przepadnie, to już tego nie odbierzecie. Wiem, że jeśli nie odebrało się na przykład tutaj tego pierwszego airdropu, no to wszystkie kolejne wam przepadały. I tak mamy tutaj jeszcze informację. Mamy dwa miesiące do dystrybucji jeszcze tych tokenów. To by było na tyle w tym filmiku. Zapraszam oczywiście na bloga, na to, by zaobserwować mój kanał. Kliknijcie łapę, napiszcie komentarz, czy odebraliście sobie te dogi, czy w ogóle wam się ten airdrop należy. Trzymajcie się, hej!